It's okay, I'm good. Let's go!
Jezu, metro jak metro, wykute w, wykute w skale gówno.
Bezcenny komentarz.
Czekaj, czekaj, mogę? W takim razie ciebie by jeszcze brakowało.
Eee, mnie nigdy nie brakuje. Ja siebie też kręcę.
No, a ile?
Dawaj to, dawaj to, dawaj to! Chyba co? Nie wiedziałem, że są z Rosji. Są z Rosji. No, ruski to nie? Ruskie metro. To jest ruskie metro, ja pierdolę. Metro. Tamten jest nowy gnida, a my jedziemy jakimś starym shitem.
Mhm.
Yeah, yeah, we bring the stars out. We bring the women and the cars and the cards out. Let's have a toast, a celebration, get a glass out.
Pierwszy McDonald's w Polsce. Jest na co popatrzeć. O, to nie.
And we can do this until we pass out.
O, Coca-Cola też tu jest. Wszystko tu jest. Bardzo interesujący. Pierwszy McDonald's, Coca-Cola, Orange.
Czyli chłop ten McDonald's to chyba pamięta jak Stalina.
Mrrr. Mrrr. Kurde, zimno jest.
Ciepło.
No, trzeba było kurtkę sobie wziąć.
Gdzie?
W dupę zimno.
Yeah, pass out. Yeah, I'm in charge now. I'm a star and I brought my cast out. I live a very, very, very wild lifestyle. Heidi and Audrina eat your heart out. I used to listen to You Don't Wanna Bring Arms Out. I've got so many clothes, I keep some in my aunt's house. Disturbing London, baby, we about to branch out. Soon I'll be the king like Prince Charles Charles. Yeah, yeah, and there ain't nobody fresher. Semester to semester, raving with the freshers. twenty light bulbs around my table and my dresser. C L C compressor, just in case that don't impress her. Say hello to Dexter, say hello to Uncle Fester. Got 'em gazing at my necklace and my crazy sun protectors. G-Shocks, I got a crazy dunk collection. Haters, I can't here, get reception. Yeah, yeah, we bring the stars out. We bring the women and the cars and the cards out. Let's have a toast, a celebration, get a glass out. And we can do this until we pass out.
Let it rain, let it go away.
Yeah.
We won't come down until we hit the ground and
pass out.
Yeah.
Yeah. She was meant to last me twenty-four hours, right? Okay, we're good. Yeah, they say hello, they say hola, and they say bonjour. I'm, I never got to fly on a Concorde. I've been Southampton, but I've never
Co ty robisz, Paweł?
Ścisnąłeś mi palce. Nie, ja nie chcę twojej.
To znaczy, że mam ostatnie życzenie, tak? Tak. Proszę. Aha. Tak, to się może... Tak, to się może być. Nie, tamto...
They say hello, they say hola, and they say bonjour. I'm I never got to fly on a Concorde. I've been Southampton, but I've never been to Scunthorpe. I'm crazy with the kicks, call me John Claude. I'm about to be a bigger star than my mum thought. Cause every day I got a groupie at my front door. Now I drive past the bus I used to run for. Where's my clap? Where's my encore? Ugh. I walk alone, cause I was born alone. I chop her just for fun, I'll never ever call her phone. I leave her in the club, I'll never ever walk her home. The the foundation, I'm the cornerstone. I'm fairly famous, I'm sorta known. And if your son doesn't, I bet your daughter knows. Check out my visual, check out my audio. Extraordinary, yo. Hope you enjoy the show. Yeah, yeah, we bring the stars out. We bring the women and the cars and the cards out. Let's have a toast and celebration, get a glass out. And we can do this until we pass out.
Let it rain, let it fall away. We won't come down until we hit the ground.
Pass out.
Dostaniesz.
Uh, look at me up in the cheeky man, and look at all the drama we started. Now I'm in here laying on my back, singing D J, what you give me one more track?
Let it rain, let it fall away. We won't come down.
Bułka płynie. Ej, bułka płynie, płynie po polskiej krainie. Bułka sobie płynie, bułka sobie płynie. Hej, płynie bułka po krainie. Płynie bułeczka, jeszcze smacznutka. Płynie bułeczka, płynie, płynie. Mimo iż już jest troszkę zielona, nadal sobie płynie.
Bu! Film kręcę jakby co.
O Boże, nie! Myślałam, że się stawiam do zdjęcia, a ty co?
Ha, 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 ha.
Eee, tego, no...
Lubię placki.
Siema! Eee,
Jest jump.
A.
I nie masz głosu.
Mam boski głos.
Ja chcę one million dollar dream zaraz pójdę.
Left, left, krok, left, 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 right, left, left.
A nie!
Ewelina ma teraz dupa.
No to już wcześniej mówiłem.
Odbija jej. Pała.
Give me one more try. Let it play, let it go away. We won't come down till we hit the ground.
Pass out.
Let it play, let it go away. We won't come down until we hit the ground.
Pass out.
Pójdę tylko tam, gdzie poprowadzi moje serce, nie trzeba mi fam. Pójdę tylko tam, gdzie duszy muzyka, muzyka, muzyka moja gal. Pójdę tylko tam i nie zatrzyma mnie nikt, choćbym miał być sam. Pójdę tylko tam, pójdę tylko tam. Moja odpowiedź, czego szuka człowiek, za ile powiedz, sprzedali to, co we mnie najlepsze. Niby cokolwiek, ale dziura w głowie, nikt się nie dowie. Oddychamy cięższym powietrzem. Moja odpowiedź, czego szuka człowiek, za ile powiedz, sprzedali co we mnie najlepsze. Niby cokolwiek, ale dziura w głowie, nikt się nie dowie. Nie zmienimy więcej.
Zobacz, ilu ludzi przepadło, zaginął po nich słuch na zawsze, zamknięci za kratami życia. Czekają na szansę sami w klatce.
Zrób tak jeszcze raz.
Doktor House przy nim zmieniłby się w hip-hop.
Czekaj, chodź.
O matko,
Dobra, wystarczy, wezmę sobie na pamiątkę.
Chociaż tyle zobaczymy jeszcze.
Żabka, żabka.
Na głowę.
Miałem to, proszę pani, ten, to... Nie wiem. Czyli jeszcze raz. Jeden wymóg, drugi wymóg i trzeci wymóg.
Trzeci wymóg umyć ryj.
Nie, trzeci wymóg to jest, że nie można mieć aparatu.
Kończy się niebo, nie ma już szans. O nie!
Dobra, puszczamy. Patrz, jak robi pod siebie.
Chodźcie, robimy
Ale się boi.
Raz. Ej, ja bohaty.
Opuszczamy ludzie. Bo nie mogę, nie mogę, nie mogę wygrzebać się z ran. Pójdę tylko tam, gdzie niewiele ponad gram tej miłości. Jestem tu sam. Pójdę tylko tam, gdzie niewiele ponad gram tej miłości. Oh Lord. Pójdę tylko tam, gdzie niewiele ponad gram tej miłości. Jestem tu sam. Pójdę tylko tam, gdzie niewiele ponad gram tej miłości.